Siemanko ziomeczki, dzisiaj wam pokażę ciekawe miejsce w parku Jelitkowskim w kierunku Brzeźna, jak idziemy Gdańsk Jelitkowo. Mamy tutaj kompleks kilku bunkierków. One są prawdopodobnie jeszcze sprzed I wojny światowej, tak w miarę dobrze zachowany obiekt. Za chwilę wejdziemy sobie do środka. Obejrzymy go od wewnątrz. Tutaj zobaczymy najpierw, co pozostało jeszcze na zewnątrz. I spróbujemy także dostać się do starej baterii plażowo-brzegowej niemieckiej, która była wykorzystywana już podczas II wojny światowej. Okej, dobra. No to wejdziemy sobie do bunkierka teraz do środka. Mam nadzieję, że będzie coś widać, jakieś tam oświetlenie mamy. Najpierw wam pokażę jeszcze napisy. I dobra. Wchodzimy do środka. Syf, HIV, malaria, jakaś miotła. No, bunkier przywalony. Tutaj mamy jakąś kołdrę. Pewnie jakiś menel spał. A tam nic ciekawego nie widzę, żeby coś było. Jeszcze sobie wejdziemy z drugiej strony na powrocie. No. Odpływy kanalizacyjne. Się syf sypie. Wszystko. Tutaj jakieś malutkie pomieszczonko. Tam mamy kanał wentylacyjny. Jak widzimy. Bardzo podobny styl budowy do hitlerowskich bunkrów. W przyszłości planuję nagrać jeden z hitlerowskich w okolicy Knybawy, koło Tczewa, ale to w niedalekiej przyszłości. Jak widzimy, kolejne malutkie pomieszczonko, a nie wiem, może toalety tu były, czy coś w tym stylu, że takie malutkie. Tutaj mamy chyba wyjście, może nawet tu było, albo się zwaliło, albo tu jakieś wyjście awaryjne było. Drugie. Teraz przejdziemy sobie dalej. Trzeba uważać, bardzo nisko jest przez to, że jest zasypane całe. Jesteśmy prawie pod stropem. Tutaj jest znowu takie bardzo malutkie pomieszczonko. Ja nie wiem, szczerze mówiąc, co to były. Czy to były toalety, czy co. Tutaj mamy kawałek tego żelbetonu, z którego był zbudowany. Jest zbudowany. Nie wiem, możliwe, że to jakieś działo było, czy coś jest zawalone, bo tam jak widzę jest. Tam widać było zamknięte, był dach normalny. Tutaj mamy jeszcze jedno takie malutkie pomieszczonko. Szczerze mówiąc, nic specjalnego. Dobra, teraz tak. Teraz sobie pójdziemy tutaj, bo obiecałem wam pokazać dokładniej To miejsce, gdzie ta kołdra jest żula, więc pójdziemy sobie może tędy i wam pokażę to. Od tej strony. Będzie lepiej widać komary. Okej. Dobra. Słuchajcie, ja teraz opuszczę ten bunkier. Albo dobra. Nie będę przerywał nagrania. I teraz tak, wejdziemy jeszcze sobie na górę jego, na jego daszek. Zobaczymy, jaki widok jest z dachu. Jak zwrócicie uwagę, to właśnie tutaj jest ten strop. Teraz nie wiem, czy to było wyjście z niego, czy tu był dach i po prostu się zarwał. A może jakieś działo tu było wolnobieżne, czy coś w tym stylu. Nie wiem. Dobra, jeżeli wiecie, to proszę piszcie w komentarzach pod filmikiem. Okej. Więc tak, ja teraz wrzucę pauzę sobie i widzimy się przy kolejnym bunkrze. Więc do zobaczenia przy następnym obiekcie. Okej, widzimy się po krótkiej przerwie. Jesteśmy przy kolejnym bunkrze. Tutaj widzimy miejsce strzelnicze. A bunkerek jest bardzo fajnie ukryty, bo ze ścieżki prawie go nie zauważyłem. Gdyby nie to miejsce strzelnicze, to bym go w ogóle nie widział. Wiem, że chyba jest jeszcze jeden, jak dobrze kojarzę, ale to się okaże za chwilę, jak go poszukamy. Tutaj wam chcę zwrócić uwagę waszą na zachowane jeszcze zawiasy oryginalne tego bunkra zamknięcia. Jak widzimy, chyba oryginalne, co najmniej te nie wiem. Chociaż są tak stare, że dobra. Wchodzimy do środeczka i wam pokażę na pewno zawiasy, które są prawdziwe. Tu mamy, bunkier jest prawie identyczny jak ten drugi, ale ten jest lepiej zachowany. Tutaj są prawdziwe jeszcze oryginalne, widzę zawiasy jego, ocalały. Jeszcze kloszardowo nie okradło go. Jak widzimy. Jest więc w lepszym stanie trochę. Bardzo ciężko się wchodzi, bo jest zasyp tu. Ale widzę z drugiej strony, a z drugiej strony też nie wejdziemy, bo jest zerwany daszek. Dobra. Pomieszczenie jest... Tutaj były drzwiczki, jak widzimy. On był o wiele głębszy. Na pewno, bo tu widzimy, jak jest zasypany już. Bunkier, obiekt wygląda identycznie. Dosłownie jak nasz poprzedni bunkier numer 1, nazwijmy go sobie. Ten będzie bunkier numer 2. Tutaj jak widzimy wentylacja, malutkie pomieszczonka. Ja naprawdę już nie wiem, czy to były przyczółki tylko z toaletami, czy co to było, ja naprawdę nie wiem. Tutaj chyba była jakaś bateria. Albo to jest ta część, która się nam zerwała tutaj. Tak patrzę, że to po prostu wpadło, no pewnie, do wnętrza. Zerwało się. Tutaj mamy kolejne takie małe pomieszczonko.
Zasypane całkowicie i tutaj także. Jak widzimy. Oki. Będziemy wychodzili. I tak samo jak przy poprzedniku, to już patrzyliśmy, tak samo jak przy poprzedniku, pokażę wam widok z góry jego, z jego dachu. Bo od drugiej strony niestety nie da się wejść, bo to jest zarwany dach po prostu. Fajnie zamaskowany tą trawą był, bo fajnie pomyślane, żeby nie był widoczny ten bunkier, ten obiekt. A więc naprawdę obiekt jest interesujący, ciekawy. Dobra, słuchajcie, z tego co mi wiadomo jest jeszcze jeden bunkier, więc jeżeli on będzie, na pewno go nagram. Jeżeli nie, to widzimy się dopiero na baterii, ale to za chwilę po przerwie. Więc do zobaczenia za chwilkę. Okej, witam was po przerwie. Jesteśmy pod baterią plażową na Brzeźnie z 1896 roku. Później zmodernizowano i przyjęto przez wojska hitlerowskie, ale o tym kiedy indziej. Bardziej skupmy się na obiekcie. Niestety nie uda nam się zbytnio wejść do środka, bo miasto zakratowało, zabezpieczone to jest, ale chcę wam tylko takiego pokazać, jak ona wygląda obecnie od boku i jak obecnie także wygląda od góry. To jak widzimy, mamy jeszcze szkołatę taką. No, moim zdaniem obiekt by był bardziej ciekawy, jeżeli by go nie gospodarowali tam u góry, tak? Jeżeli by nic nie robili. Jak widzimy, no wszystko jest zabezpieczone. Jest jedno wejście, ale jakbym tam wszedł, to już bym nie wyszedł, bo jest zbyt pionowe zejście i niestety bez liny na pewno nie, a liny tutaj nie mam. Nie byłem na to po prostu przygotowany. Okej, więc spróbuję jakoś wam pokazać to miejsce, bo obiekt jest naprawdę fajny, ciekawy, godny zwrócenia uwagi na niego, ale niestety, no, jak widzicie, mamy drobny problem z tym wejściem. No niestety. O to nie do mnie o to pretensje, tylko do Urzędu Miasta Gdańska, czy kto tam zarządza tym obiektem. Dobra. Sobie obejrzymy go tylko z zewnątrz. Wiem, że to było ileś tam dział na chyba 12 dział na lawetach znikających. Czyli takie działa, co z góry wysuwały się podczas ostrzału i potem były chowane.
No, fajnie naprawdę byłoby wejść do środka, sam chętnie bym wszedł, bo kiedyś się dało w jednym miejscu wejść do środka. Teraz niestety się już tam nie da wejść, a szkoda, bo zamknęli to. Liczyłem na to, że uda mi się wejść. Ale cóż. Muszę się zadowolić tym, co tu mam. Ale myślę, że tamte bunkry... Dobra. Mogę wam pokazać wejście, bo jest wejście do tego miejsca, ale jest tu tak stromo. Tam na dole jest tak stromo, że tu wejść się da, ale wyjść już się niestety nie wyjdzie. No dobra. Zagospodarowane, taka wiatka zrobiona. Przejdziemy się tamtędy górą za chwilkę. A najpierw zajmiemy się miejscem, które bardziej jest interesujące, czyli tym domem. Czyli tym, co pozostało z tej baterii. Widzimy. Jak widzimy, do kratownicy bym się dostał. No ale co mi da samo dostanie się, skoro tam nie mogę wejść. Tutaj za krzakami jest, ale też jest zamknięte. Warto patrzeć tak za krzakami, bo nieraz wandale rozwalają, to wiadomo. Myśmy weszli sobie, ale cóż. Tam jest taki kawałek, gdzie da się dostać i wejdziemy tam sobie. To za chwilę, jak dojdziemy do tego miejsca, bo ona jest dość długa. Potem was czeka jeszcze jeden mały bunkierek. Czy bunkierek, to są bardziej pozycje strzeleckie. To jest tutaj, na pewno będziecie kojarzyli miejsce na Brzeźnie, w którym ojciec zamordował swoją córkę pięcioletnią, teraz niedawno. No to za chwilkę będziecie mieli. Po krótkiej przerwie. Okej, co my tu mamy? Tu chyba było jedno z takich dział możliwe. Tu jeszcze mamy śrubę. Jeszcze śruby. Nie wiem, czy to oryginalne. Może być oryginalne, bo naprawdę bardzo zniszczone. Dobra, zardzewiałe, zgnite. Dobra. Zostawiamy. Nic nie zabieramy. Idziemy dalej. Właśnie eksploracja polega na tym, zwiedzaniu takim jest, żeby zwiedzać. Można dotknąć, można obejrzeć, ale nie zabierać. Jak widzimy, tutaj mamy górę tej baterii, ale tutaj wejdziemy, jak już powiedziałem, za chwilę, ponieważ idziemy tam, bo ta bateria toczy się, ciągnie się dalej. Otóż tu mamy jej ciąg dalszy i tutaj uda nam się do jednego z pomieszczeń, które ono jest trochę zawalone, uda nam się dostać. No, myślę, że to nie jest zbyt niebezpieczne tutaj, bo to się w miarę solidnie trzyma. Chociaż to, co robi eksploracja, właśnie zwiedzanie takich ruin opuszczonych miejsc jest dość niebezpieczne. No ale okej, mniejsza o to.
No tutaj nic nie ma ciekawego. I tu właśnie jest ta... O właśnie, tu chyba była jakaś strzelecka pozycja, czy coś takiego, czy kratka jakaś wentylacyjna kiedyś była, nie wiem, szczerze mówiąc. I tam właśnie spróbujemy się zaraz dostać. Ja może wezmę latarkę, założę czołową, żeby było widać w miarę tam. Ja założę sobie latarkę, jak mam wchodzić, będę wchodził tam. Dobra. Mam latarkę w telefonie, bo telefonem nagrywam, ale oprócz tego jeszcze wezmę taką latarkę. Okej, i to w miarę coś powinno dać. Więc wchodzimy do wnętrza. Jedyne miejsce, do którego da się w tej baterii na moment obecny wejść. Niestety. Tylko tutaj, a szkoda. No to widać. Ludzie załatwiają swoje potrzeby. Czuć same szczochy, sam kał. Ale możemy ją zobaczyć od wewnątrz, tak? Wcale nie wygląda na taką solidną, szczerze mówiąc. Chociaż solidna jest na pewno. Cegła, zwykła cegła, jak widzicie. Ja nie wiem, czy to było robione, wzmacniane może czymś. Czy jak, jeżeli ktoś wie dokładniej, to proszę piszcie w komentarzach. Bo ja naprawdę nie wiem. Dużo nie wiem o tym miejscu. Okej, bo tu widzimy jest niby podobnie. Pręt zbrojeniowy jeszcze wystaje. Tutaj idzie szyna jakaś. Tak, tu idzie jakaś szyna. Jeszcze widzę stalowe jakieś podkłady, więc nie wiem. No. Może tak było, nie wiem. Dobra. Tu jak widzimy już zaśmiecone oczywiście całe. Jakby mogło nie być zaśmiecone. Opuszczone to i równa się zaśmiecone. A naprawdę szkoda, że takie ładne miejsce, taki zabytek tu marnieje. Okej. Idziemy dalej. Latarka już nam nie będzie potrzebna. Więc pójdziemy dalej. Boję się, że zaraz zacznie padać znowu i zepsuje mi to nagranie, ale miejmy nadzieję, że nie. Nawet jeżeli będzie padało, ja nie będę przerywał. Oj. Proszę za zasunięcie kamery przez chwilkę. Okej. Tu jest właśnie to wejście, w którym kiedyś dało się dostać, ale niestety już jest zakratowane. Dobra, słuchajcie. Teraz wam pokażę tą baterię od strony górnej, a następnie przejdziemy się na bunkier, ten, o którym wam mówiłem, ostatni, końcowy, gdzie właśnie ojciec zamordował swoją córkę 5-letnią. Ale to za chwilkę. Okej, najpierw sobie przejdziemy się górą.
Pokażę wam tą baterię, jak teraz wygląda po modernizacji, czy jak to tam nazwać. Jak zagospodarowało miasto. W miarę fajnie to wygląda w celu rekreacyjnym. Ławeczki na baterii rakietowej. Nie wiem, jak to nazwać, ale naprawdę dość fajnie to wygląda. Szczerze mówiąc. Ale moim zdaniem, w sumie moim, no, wy macie prawo się ze mną nie zgadzać. Myślę, że według mnie co najmniej, ja uwielbiam militaria, stare obiekty militarne. Dla mnie mogliby zostawić tą baterię tak, jaka była. No ale cóż, taka jaka została. A szkoda, powiem szczerze, że nie udostępniają jej do zwiedzania. Wiem, żeby zniszczyli, ale no, żularnia by się tam zbierała i takie tam. Ale naprawdę mogliby takie miejsce, to miejsce udostępnić do zwiedzenia. Bo wielu chętnych osób by się znalazło. Na pewno nie tylko ja. A więc tak, dobra. Tu szybko przejdę tylko górą. Bo chcę pokazać. Tu mamy, jak widzicie, ławeczki i tak dalej. Ja chcę wam pokazać jeszcze, jak wyglądała ona od góry. No i wtedy pójdziemy sobie do tego bunkierka, w którym właśnie zginęła, została zamordowana przez własnego ojca ta pięciolatka. Okej. Okej. Więc jak widzimy, tu chyba było właśnie działo, jedna z lawet, która miała ukryte działo. Co najmniej tak mi się zdaje, ja nie wiem, czy naprawdę, czy na pewno. Ale tak to według mnie wygląda, jakby właśnie tutaj było to działo ukryte, ta armata. Nie wiem, jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli ktoś wie. Tak samo tam. Nie wiem czemu, ale tak mi się zdaje, że właśnie tutaj gdzieś to było, to, że to nie jest kompletne. Bo gdzieś jednak te działa tak musiały się wysuwać. A no, nie widać, chyba że to było może tam coś rozbudowane w tamtą stronę i może tam gdzieś było, nie wiem, to jest zakopane. Ale mi się zdaje, że to było tutaj. Tak wygląda na takie miejsce, stanowisko. Trochę mało mi tych stanowisk, no a możliwe, że części już nie ma. Okej, albo została właśnie tam na te tereny poświęcona, ale tak mi się zdaje, że to tu się właśnie bateria. Dobra, idziemy dalej. Tutaj fajna altanka, zrobią takie patio. Zrobili. Tutaj mamy kolejny ten punkt chyba strzelecki, gdzie właśnie jedna z tych armat była. O 12 nie będzie, tak jak jest w opisach. Tutaj, jak zwrócicie uwagę, Tu nie dam rady zejść, ale może pokażę wam, o tu jest bliżej. Tu jeszcze mamy jakieś takie małe uchwyciki oryginalne. Najprawdopodobniej oryginalne będą. Z tej baterii jeszcze. Czyli najprawdopodobniej właśnie tu były te działa. Bo myślę, że one były na tym jakoś naciągane i tak dalej. Dobra, altanką się nie będę skupiał, bardziej się skupię na obiekcie militarnym. Ja wam tylko tak go ją pokażę. Tutaj jak widzimy znowu takie stanowisko jakby do tych armat na lawetach wysuwanych. Idziemy sobie tędy. Jak widzicie, cały czas idziemy po tej baterii. Tutaj kolejne stanowisko. I znów te uchwyty mamy. A więc myślę moim zdaniem, że to właśnie były te stanowiska. To już drzewo zaczęło wyrastać. Tam kolejne stanowisko by było. Wtedy. No i mogło być ich 12, nie liczyłem szczerze mówiąc. Ale jednak 12 mogłoby być, możliwe, że ich tu jest. Więc nie wiem, jak będziecie chcieli, to sobie policzcie na filmiku, ile takich stanowisk wam pokazałem. A mogło, tak patrzę, to jednak mogło być ich z 12. Raczej, a więc no jak widzimy, dobra. No i prawdę mówiąc, zaraz tutaj chyba również było takie stanowisko. Tu było jakieś potężniejsze chyba dzieło. A może tak to wyglądało kiedyś? Bo tak patrzę, że możliwe, że tak właśnie to wyglądało. Chociaż tu widać jest zniszczone i to bardzo. Nie wiem, czy przez działania osób trzecich, czy przez działania wojenne. Tutaj również. No dobra, no to tutaj zakończymy nasz spacer po baterii i wybieramy się w kierunku portu brzezińskiego. I pokażę wam jeszcze jeden bunkierek. Ok, mieliśmy drobne problemy techniczne, jestem z powrotem. A więc tak, zakończymy zwiedzanie baterii plażowej i wybieramy się w kierunku tych pozycji strzelniczej. Właśnie tam, gdzie ten ojciec zamordował swoją córeczkę pięcioletnią. Ok, więc jak widzicie, teraz jesteśmy w innym miejscu pod altanką. Niestety zastał nas deszcz. Chwileczkę poczekamy, aż się uspokoi i wybieramy się w kierunku tej właśnie pozycji strzelniczych w kierunku portu brzezińskiego. No i tam się pożegnamy, będziemy kończyć. Więc do zobaczenia za chwilę po krótkiej przerwie na pozycji strzelniczej przy porcie. Więc do zobaczenia za chwilę. I dotarliśmy do końca naszego szlaku fortyfikacyjnego Trójmiasta Brzeźna. Jak widzimy, no jesteśmy w dość przykrym miejscu, ponieważ tutaj ojciec zamordował swoje własne dziecko. Gdzieś tutaj znaleziono jego ciało. Tutaj jak widzimy, ludzie przynosili maskotki, różne zabawki, znicze pali tak. Fakt, że dlatego nie będziemy zagłębiać się zbytnio do tego miejsca. Ja tylko wam chcę pokazać obiekt sam.
Będzie bardzo słaba widoczność, ale chcę tylko ten obiekt wam zademonstrować. No tylko takie resztki schronu, szczerze mówiąc. I to jest naprawdę tylko tyle. Nie warto nawet tam włazić, wchodzić do tego, bo nic specjalnego to nie jest. Chyba tutaj właśnie, nie wiem dokładnie, ale to chyba tutaj znaleziono zwłoki tego dziecka w tej części baterii. A więc to będzie ostatni punkt na naszym tropie, na naszym szlaku. Tu jakiś napis niemiecki był chyba. Stary, mniejsza. Tu mamy oznaczenia 1911 wybite. Jeszcze stare metalowe, zachowane oryginalne jakieś od zawiasów chyba strzeleckich, co zakrywały te włazy. Tak, to były stanowiska strzeleckie na pewno. Tutaj mamy pozostałość baterii artyleryjnej. Jeszcze zostały śrubunki, reszta śrubunków. No nic. Pożegnamy się w tym przykrym, smutnym miejscu, no ale cóż. Jest ostatnie na naszym szlaku niestety, więc trzymajcie się. Do zobaczenia przy kolejnej okazji. Do zobaczenia. Do usłyszenia na kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Patiś, kotek, pozdrawiam cię. Cześć.